Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Mija kolejny tydzień, piękna pogoda w niedzielne południe. 20 stopni na termometrze. Aż się nie chcę wierzyć, że to koniec października. No co, dzisiaj troszeczkę o takim temacie, który się tam przewinął w jednym z komentarzy pod moim filmem. Otóż to był film o tym, że krótkie treningi, dlaczego krótkie treningi są efektywne. Już nie pamiętam dokładnie tytułów, ale w każdym razie taki komentarz ostatnio wpadł mi w oczy. Mianowicie komentarz był bardzo taki, no, można powiedzieć, przebojowy. Chyba autor komentarza uznał, że bardzo odkrywczą myśl tutaj przekazał. Mianowicie, że jeżeli ktoś jest koksiarzem, to może sobie krótko trenować, bo jest na koksie, a pozostali muszą długo trenować, żeby efekty uzyskać, bo nie są na koksie. No to oczywiście powraca ten mityczny wpływ środków farmakologicznych. Oczywiście jak ktoś nie używa i zacznie używać, to się czasami srogo rozczarowuje, że to nie jest tak, że te środki robią z człowieka kulturystę. Środki są jednym z elementem układanki, zawsze to powtarzam. I wcale nie takim najważniejszym. Oczywiście bez tego też nie ma mowy o wyczynowej takiej kulturystyce na wysokim poziomie, to sobie od razu to trzeba powiedzieć. Aczkolwiek muskularną sylwetkę można uzyskać też bez farmakologii. Oczywiście to też zależy od predyspozycji genetycznych, ale nie jest powiedziane, że ktoś jest naprawdę umięśniony potężnie, to musiał to uzyskać dzięki sterydom. Oczywiście też przesadne są te bajeczki o ilości przez zawodników stosowanych środków, żeby zachować taką wielką muskulaturę. Czasami niewiele osób mi nie dowierza, wielu mi, a niewielu dowierza. Jak i mówię, że ważę w tej chwili 120 kg niecałe przy takim tam dosyć przyzwoitym poziomie tkanki tłuszczowej i na jakich ilościach farmakologii, w zasadzie na trochę wyższych chyba niż HTZ, no, można powiedzieć. I też się da. Nie muszę być na wielkiej ilości farmakologii, żeby nawet utrzymać tą dużą muskulaturę. No. Podstawa to jest jednak dieta i Dieta, trening, regeneracja właściwa. Ale wracając do tematu, no i ten ktoś właśnie tam odkrył Amerykę, prawda? Otóż no, muszę powiedzieć, że ten ktoś się naprawdę sporo myli, ponieważ środki farmakologiczne, czyli tak zwani w cudzysłowie ci koksiarze, mają jeszcze wyższy poziom regeneracji, jeszcze wyższy poziom syntezy białek. Tym bardziej mogliby dłużej trenować i to by wpłynęło możliwe, że pozytywnie na ich wzrost. Naturale muszą zwracać szczególną uwagę na regenerację, ponieważ nie wspomagają regeneracji swojej sztucznymi środkami farmakologicznymi. Także to, że naturale <laughs> muszą trenować dłużej, jest no, całkowicie, całkowicie błędnym rozumowaniem. Naturale właśnie powinni trenować jeszcze krócej, żeby tą regenerację i bardzo uważać na przetrenowanie, bo ta regeneracja jest u nich, no niestety, ale na o wiele niższym poziomie niż u osób, które stosują środki hormonalne. Także tu też, jeżeli chodzi o naturalnych kulturystów, czasami często słyszę takie też metody, że oni powinni jak najczęściej trenować, żeby tą syntezę białek wykorzystać zwiększoną i wtedy przyspieszyć ten wzrost mięśni. No moim zdaniem to jest błędne rozumowanie. Naturalni właśnie zawodnicy, naturalni kulturyści powinni szczególnie zwracać uwagę na regenerację, czyli nie powinni często trenować, wychodząc z założenia, że najpierw jest regeneracja, a potem jest wzrost, czyli jeżeli zaniedbamy regenerację, te mięśnie nam po prostu nie urosną. Moim zdaniem mięsień musi być całkowicie zregenerowany, żeby go atakować ponownie jednostką treningową, czyli bodźcem. Czyli najpierw jest bodziec, trening, potem jest regeneracja i potem jest dopiero wzrost. Wiele osób mi właśnie pisze w komentarzach i nie tylko we wiadomościach prywatnych, że jeżeli właśnie przeszli na dużo krótszy trening, zauważyli wyraźnie wzrost mięśni. Oczywiście krótki trening to nie znaczy, że to jest jakieś obijanie. Krótki trening automatycznie musi oznaczać bardziej intensywny trening. Już to też wielokrotnie mówiłem, że z tyłu głowy nie mamy tam kolejnych serii, ile mamy tam wykonać jeszcze przed sobą, tylko dajemy z siebie wszystko w tą jedną lub dwie i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. I to jest właśnie efektywny sposób trenowania. Powiem Wam szczerze, że moje treningi wahają się w przedziale między 45 minut a maksymalnie godzinę. Uważam, że nikt nie musi trenować dłużej niż godzinę, żeby uzyskać porządne efekty. Oczywiście samego treningu, bo czasami jeżeli dochodzi jeszcze stretching i tak dalej, rozgrzewka przed treningiem, ale stricte takiego efektywnego czasu trenowania maks godzina i każdemu to powinno wystarczyć. Niezależnie czy jest koksiarzem, czy jest naturalem.
Także długość treningu absolutnie nie ma wpływu na to, czy ktoś bierze środki farmakologiczne, czy nie bierze. Długość treningu powinno się dostosowywać do możliwości regeneracyjnych po prostu. Oczywiście są zawodnicy, którzy trenowali po, nie wiem, po 2 godziny, 3, każdą grupę 2 razy w tygodniu, jak Ronnie Coleman, ale to są wybitne jednostki. Oczywiście też to chodziło wbrew wspomaganie. Wybitne jednostki, które sobie poradziły z takimi obciążeniami treningowymi po prostu. Także ja jestem zawsze zwolennikiem raczej krótszych i intensywnych treningów i uważam, że taka metoda jest najlepsza, niezależnie od tego, czy ktoś przyjmuje farmakologię, czy nie przyjmuje farmakologii. A jeżeli nawet nie przyjmuje, to tym bardziej powinien zwrócić uwagę właśnie na krótsze treningi. Bo cały wzrost mięśni to się odbywa poza salą treningową, a nie w sali treningowej. Jeżeli ktoś myśli, że nie jest koksiarzem i będzie cały dzień spędzał na siłowni i uzyska mały wypadek ze stanowiskiem operatorskim. A więc wracając do tematu, jeżeli ktoś myśli, że długim treningiem uzyska efekt treningu koksiarza, krótkiego treningu, to się stanowczo myli. Też powinien zwrócić uwagę właśnie na regenerację, maksymalne wykorzystanie tego czasu na siłowni. Szczerze mówiąc, natural może nawet ćwiczyć 3 razy w tygodniu po godzinie czasu i to w zupełności mu wystarczy do rozwoju sylwetki. Oczywiście powinien zwrócić też uwagę na odpowiednie odżywianie. To jest osobna kwestia. Tak więc to tyle na temat koksiarzy i krótkiego lub długiego treningu. Parę migawek z moich treningów w ubiegłym tygodniu, jakie zrobiłem. Tam pokażę Wam bicepsy, 3 ćwiczenia po 2 serie. Całość treningu między 10 a 15 minut. Tam czworogłowe Wam pokażę 2 ćwiczenia, przysiad na maszynie i suwnicę. Cały trening nóg, czworogłowe, dwugłowe i łydki zajmuje mi między 50 minut a godzinę też. Tam jeszcze seria wyciskania na skosie na klatkę, czyli moja podstawa na rozwój klatki piersiowej. I tyle. Ja już czekam do kolejnego miesiąca. Jeszcze jeden miesiąc treningów takich, powiedzmy, rekreacyjnych w cudzysłowie, no bo to rekreacja no taka troszeczkę mocniejsza. A od grudnia przechodzę na budowanie masy mięśniowej. Także będzie się działo. Na razie trzymajcie się.